Hej, witajcie na moim kanale i dzisiaj odkryłam nową aktualizację, bo dawno mnie nie było. I tutaj mamy właśnie, ja już sobie robiłam to zadanie, bo nie wiedziałam. O, czekajcie, o, tutaj coś można wziąć. A, można wsiąść do wozu. Czekajcie. Zajdę i właśnie kupiłam też nowe rzeczy dla konia. Poza kamerą. No i dobra, chyba się nie da wsiąść. Albo jestem przygłupia. Dobra. Teraz właśnie dajemy tu. Ja sobie zawsze tak robię. No i nic za to nie dostaję, bo po prostu pójdę do... Nie wiem, jak to się nazywało. Ranczo Starshine. Jesteśmy na ranczo Starshine. To jest w ogóle wszystko takie piękne. Czekajcie. Już wam wszystko pokazuję. <laughs> Jezu, co to było? Dobra, nieważne. No. Zobaczcie. No jak to jest pięknie. Ta muzyka, nie wiem czy słychać, ale muzyka jest po prostu obłędna i tutaj te boksy. Przecież to jest jakaś magia. W ogóle jeszcze nie widziałam jednej rzeczy, ale coś tam widzę, więc pójdziemy sobie teraz. Ej, o nie, jak to sweet. W ogóle to są osły. Dopiero teraz zauważyłam tą łąkę. Wcześniej jej tak nie oglądałam. Pobiegnę sobie. No popatrzcie, jaki mam słodki pyszczu. No pyściu. No zobaczcie, tylko ta trawa właśnie przeszkadza. Zrobię sobie zdjęcie. Widzicie to? O nie! Jak to sweet. Muszę zrobić zdjęcie. Dwa. Nie no, bo to jest takie... Ojej. To jest wszystko takie ładne. Oh no. O. Tak jeszcze. No nie, ja robię sobie kilka zdjęć. Przecież to jest takie słodkie. Dobra, lecimy. Do konia. Gdzie jest koń? Gdzie jesteś, koniu? Okej, zaraz właśnie skończymy i już wam pokazuję.
O. I ja wam pokażę, ja mam w ogóle tutaj stajnię. Bo da się tutaj mieć stajnię. I jedziemy do Josha. W ogóle, ale fajnie. Odnowili Josha, jej! <laughs> Mega się cieszę. Bo Josh jest teraz taki cowboy, fajny. Zobaczcie. To od teraz jest nowy Josh. Czekajcie, zrobię, pokażę wam. O, to jest Josh. Piękny Josh. I zrobimy sobie z nim fotkę. I tak się właśnie z nim rozmawia i daje tak i się leci do Moorland. O nie. No i znowu to samo. Dobra, nieważne. A więc na tym chyba skończymy nasz kochaniusi odcineczek. Więc tak jak zwykle nadawałam dla was ja. Więc trzymajcie się. Cześć. <laughs> Czekajcie.